Witajcie w nowym vlogu. Dawno mnie nie było, ale wracamy. Wracamy. Prowadzę kombajn. Próbujemy jęczmień. Zobaczymy, co z tego będzie. Zaczynamy drugie podejście. Pierwsze podejście było w poniedziałek. Wilgotność była 16, nie było słońca, było pochmurno. Powietrze wilgotne, nie dało się tego kosić. Dzisiaj jest piątek, czyli 4 dni później. Wszystkie te dni od poniedziałku słoneczne, dzisiaj też już słońce się przebija, jest godzina 11. Szymon przed chwilą kosił, jeszcze kończył kosić u znajomego. Szło to jakoś, jest dobrze, więc wjeżdżamy. Wjeżdżamy i widzimy się za chwilę, bo muszę Szymonowi wózek przyprowadzić tutaj. Bo rozkładaliśmy się kawałek dalej, także Szymon wjedzie i ja tu John Deere'kiem jadę po wózek. O. Za chwilę ruszy maszyna i kosimy ten jęczmień. Szału w plonie na pewno nie będzie, bo już mamy trochę skoszone i szału nie ma. Tutaj wjeżdżamy w odmianę Mela. Zobaczymy, jak Mela posypie, bo kosmos w tym roku tragedia. Tak jak mówiłem przed chwilą, tego kosmosa mamy skoszone już 2 hektary. Jęczmień, powiem wam tak, jęczmień był i znikł. Jak był zielony, był piękny, łan się wzięło w rękę, wszystko. Normalnie łan taki, że mówię 6-7 ton da na pewno. Wjechaliśmy kombajnem, ziemię widać, jakoś po prostu zanikł ten jęczmień, nie mam pojęcia, co się z nim po prostu stało. Jakby zanikł. I na razie średnia kosmosa to jest 5 ton. Szału nie ma, tragedia wręcz bym powiedział. Teraz właśnie wjechaliśmy w odmianę Mela. Faworytka u mnie w tym roku to jest właśnie odmiana Mela. Najładniej wyglądała z wiosny, najładniej wygląda teraz. Najszybciej doschła, to jest jakaś chyba wczesna odmiana, bo naprawdę doschła wcześnie. No i zobaczymy, jak będzie z plonem. Mam jej hektar 70. Także zobaczymy, ile mniej więcej da po zbiornikach. Szymon tu się obkasza, bo tu jest rów i dalej znów Mela. Więc wszystko będzie wiadomo za chwilę. Kombajn CX 680. Szymon mi kosi jak zawsze. Idziemy, go trochę nagramy.
Co wam powiem, to wam powiem, ale naprawdę w tym roku ten rok nie był rokiem na jęczmień, to na pewno. To nie był rok na jęczmień, nie tylko u mnie. Jęczmień z wiosny był naprawdę piękny, wszystko się zapowiadało fajnie. I z kim teraz nie rozmawiam, kto już kosił jęczmień, każdy się zawiódł, każdy się zawodzi na plonie. Raz, że jest dosyć lekki, dwa, że naprawdę na polu na wiosnę było go dużo, a co do czego teraz nie ma co kosić, że tak powiem. No tutaj jest fajna ziemia, to i jęczmień jest galanty, te kłosy sześciorzędowe może nie za wiele, ale nadrabiają. No ale mówię, miałem kosmosa na polu dwuhektarowym. Zważyliśmy przyczepę, no i rozczarowanie lekkie wyszło. Zapowiadało się fajnie, a no niestety kosmos poległ. Mam kosmosa jeszcze 70 arów, więc kosimy tamto. Bo tego kosmosa było łącznie tam plus minus 3 hektary, także jeszcze ten 70 arów kawałek skosimy i będzie wiadomo dopiero, ile to dało plonu. Także wszystko będzie w dalszej części vloga. Ja tutaj Szymonowi zobaczę, czy na tym przejeździe tu nic nie ma i widzimy się troszeczkę później. Odmiana Mela. Taki jęczmień to aż chce się kosić. Parametry ci nagram. Kosmosa mamy wykoszonego całego. Już. Szału nie ma wcale. Teraz Mela. Mela wygląda najlepiej, tak czy siak. Wyglądała najlepiej z wiosny i do samych żniw wyglądała najlepiej. Czy zobaczymy, jak ubóg to pokaże. Na lepszej ziemi, bo najgorszej to tam nie ma co kosić. <laughs> Taka prawda, no. W tym roku jęczmień się nie udał. O, sarna leci. Ale dzisiaj warunki fajne, słońce świeci, ciepło. Zobacz tą kukurydzę, jak się zwija, nie? Od ciepła, no.
Temperatury.
Jesteśmy w odmianie Jakubus, czyli kosimy tę bidę dalej. Tragedia w plonie. Śmiech przez łzy już w kabinie tu mamy. Po prostu z tego, co tu widzimy, co tu się dzieje. Tragedia.
Dobrze, że babcię masz bogatą, to...
W tym roku na pewno nie będzie żadnych inwestycji. Przynajmniej na razie.
Za kawałek będzie post. Nowy nabytek.
Przynajmniej na razie nie będzie żadnych inwestycji, bo po prostu jęczmień jest tragedia.
Rozsiewacz.
Praktycznie to, co sprzedam jęczmienia, to będzie na kombajn. Masakra.
Żeby ci nie brakło jeszcze.
Żeby właśnie jeszcze nie brakło, bo przyczep się najechało i pusto odjadą. Średnia będzie około 4 ton, to będzie dobrze. Masakra. Hipotez jest wiele. Albo nie działały opryski grzybowe, albo mszyca to opierdoliła.
Przymrozki.
Przymrozki. Do tego jeszcze ten. Co to było? No mszyca.
Czego tu nie było, kurwa?
<laughs> Mszyca, no. Mszyca była. A nie dało się wjechać z opryskiem, bo były brzydkie pogody.
To był zamosta przecież z 25 hektarów wyszła średnia 5200.
No właśnie. 5200 średnia, 20 kilku hektarów, także... Tutaj zobaczcie, pszenica sąsiadowa. Też chuj wielki. I dlaczego?
Taki bez podaż.
Nie, to nie ma wiele do rzeczy, powiem ci, w tym roku. Wszystko było robione, wszystkie zabiegi, T1, T2, chwasty dwa razy pryskane i zobaczcie, jaka zielonka w tym jęczmieniu jest. Opryski chuja warte. Niestety. Śmiech przez łzy, ale niestety w tym roku jęczmień tragedia.
Średnia się z tamtego roku wyrówna.
W tamtym roku 7300, a w tym roku 4 będzie sukces.
4300. Wyjdzie 6 ton za was, dwóch lat.
Tak. Nie no, wiosną jęczmień, jak pryskałem tę dwójkę, to po prostu coś pięknego było. Gęsty, zieloniutki. A zobaczcie teraz. Tak jakby po prostu był i znikł. Zostały aby główne pędy. Miał po 8 rozkrzewień i ile zostało? Może po jednym, może dwa rozkrzewienia, aby jest rzadki i po prostu nie sypie, no. Czy w dodatku jest lekki. W maju miesiąc czasu nie padało od dobrego 25 kwietnia do 25 maja nie padało prawie wcale.
Nic nie padało.
Nic nie padało. Bo jak tylko kukurydzę zasiałem, to nie padało wcale.
A wtedy akurat jęczmień się kłosił. I wskutek tego jest to, co mamy. Jakby chociaż taki był jak w tym miejscu na całym polu, to by może te 5 ton było. A że tu jest taki, a za kawałek nie ma prawie wcale, no to już średnia spada i nie ma się co czarować. Kosimy już ostatnie pole, odmiana Jakubus. Przyczepy pojadą się zważyć i zobaczymy, co to wyszło. Widzicie, ile zielonki jest. Tutaj teraz tylko po żniwach to Roundup. Nie ma sensu nic innego tu robić. Pół pola skoszone i nawet zbiornik jeszcze pełny nie jest.
Jeszcze przywieźliśmy.
No, masakra, masakra.
No, my akurat skończyliśmy. No dobra, pod ten ładny jęczmień przyjechać przyczepą, czy nie? No to jak chcesz.
Już nie ma, wszystko wynoszone? A pierdolisz, na chuja, że tu przyjechał.
Jesteśmy po żniwach jęczmienia ozimego. Tutaj zostawiłem sobie faworytkę w tym roku, czyli odmianę mele do siewu. A z 1,5 tony z 30 arów kawałka. Mela najładniej sypała, najładniej wyglądała na wiosnę. Najładniej wyglądała w żniwa. Najlepszy plon oddała tam dokładnie, nie wiem jaki, ale plon najlepszy z tych wszystkich jęczmieni, jakie miałem. No i co, ja już wiem, jakie były wagi. Szału nie ma. Jak mówiłem, z wiosny był piękny. Do samego zielonego, powiedzmy, kłosa był piękny. Wjechaliśmy kombajnem, dziury na polu. Tak po prostu był i znikł. Od 20 jakoś tam 5 kwietnia do 25 maja, można powiedzieć, nie padało wcale. On się akurat kłosił. Bardzo lekki. Znaczy mela to jeszcze jak mela, bo ją to się czuje pod ręką, ale Jakubus i Kosmos leciutkie. No i co? Nakosiliśmy z 7 hektarów 24 tony. Policzcie sobie, ile to jest. Niecałe 4 z hektara.
No bo oczywiście tu jeszcze z 1,5 tony leży, nie liczę tego, bo tu nie wiem ile jest, ale przez wagę przejechało 24 tony, tu powiedzmy z półtora, niecałe 4 tony z hektara jęczmienia w tym roku. Dla porównania w tamtym roku dał 7300 z hektara. Identyczne nawożenie, może troszeczkę inne grzybówki, ale nawożenie identyczne. Wszystko to samo co rok temu. Orkowo, uprawione to samo. Odmiany te same, bo w tamtym roku też miałem Jakubusa i Kosmosa, czyli odmiany też te same. W tym roku tylko ta Mela nowość. I w tym roku połowa tego co rok temu. Także małe żniwa na minus. Jęczmień poniżej kosztów. Jeszcze tego nie liczyłem, ale tak myślę. Także tak to wygląda. Chcę wam jeszcze pokazać na koniec kukurydza, odmiana Amavit. Dzisiaj jest 1 lipiec. Wiecha już jest. Kolby się robią. Kukurydza spora. Tak jak zobaczcie, stoję. Moja ręka, gdzie tu jeszcze do czubka. Tam może na najwyższym miejscu ma około 3 metrów. Ogólnie, no bo tutaj wiadomo, poprzeczniak to jest taka dość fajna ziemia. Ona tutaj poszła w górę, ale byłem się o ten tam przejść do ziemniaków, to praktycznie wszędzie te 2,5 metra ma. Tutaj też kolejne pola. Kolejne pola, to wszystko mniej więcej bardzo równa ta kukurydza w tym roku. Tutaj z tyłu, no i wszędzie tu Amavit. Amavita 10 hektarów i czy tutaj, czy tam właśnie nad rzeką, na innych polach tak samo ta kolba już jest widoczna, ta wiecha też. Siana 27 kwietnia, ona ma chyba 210 VO, bo tu jest zasiana z myślą, żeby zasiać pszenicę po kukurydzy. Dlatego trochę wcześniejsza, ale no kurde, żeby 1 lipca już kolba była. Nie pamiętam takiego roku. Żeby 1 lipca już kolbę było widać. No i tak to wygląda. Tak to wygląda. Jedyne pocieszenie na razie to jest właśnie ta kukurydza. Bo powiem wam szczerze, że po jęczmieniu to ja już wielkich nadziei na te zboża w tym roku nie mam. Chyba że pszenica trochę nadgoni, ale Wszystko kombajn pokaże, no. Przyczepy gotowe na żniwa już umyte, wszystko. Tutaj jeszcze, dobrze, że spojrzałem. Miałem przebitą oponę, jest w naprawie. No, wszędzie ta kukurydza jest równiutka. Tutaj <clears throat> ten kawałek sąsiada, bo tu kiedyś było moje, teraz sąsiad się zmienił i sąsiad uprawia. I zobaczcie, ta kukurydza jest zasiana tydzień później. Do tej pory była różnica, ale od jakiejś tygodnia, dwóch tej różnicy praktycznie nie ma, jeśli chodzi o wysokość. Odmiana 240, no i fakt faktem tydzień później siana. No ale tutaj o kolbie czy o wiechy jeszcze nawet nie ma co mówić. No tak to wygląda. Talerzóweczka też już zrobiła po jęczmieniu 2,5 hektara, można powiedzieć, bo talerzowałem od razu po koszeniu, bo tam będzie rzepak. Prawdopodobnie w tym roku pierwszy rok zasieję rzepak. Dlatego tam stalerzowałem od razu, niech samo wschody wyjdą. Potem za jakieś 2 tygodnie, znaczy no za 2 tygodnie, bo jak wszystko skoszę, będę siał wapno. Stalerzuję jeszcze raz, żeby zniszczyć samo wschody jęczmienia. No i potem co wzejdzie, to już pług przykryje, bo raczej rzepak wszędzie orkowo. Jak na pierwszy raz rzepak siew, to wolę chyba to jednak zaorać. I po prostu trochę łatwiej z zaoranym polem niż bezorkowo, bo tam wiadomo, te zielsko, samo wschody, tam na pierwszy rok może lepiej zaorać. Także talerzówka już też po żniwach trochę uprawiła. Reszty nie uprawiam, reszta idzie glifosat po jęczmieniach. Po prostu w jęczmieniu 2 razy pryskane na zielsko i zielsko w żniwa nadal było. Dlatego już jest, dzisiaj jest 1 lipiec, czyli od żniw minęło 4 dni. Poczekam jeszcze te 2 dni, w środę opryskam Roundupem, niech trochę to zielsko przerośnie rżysko. I potem jak już będą żniwa pszenicy, jak się wszystko skosi, to dopiero wapno i wszędzie talerzowanie. Akurat tam minie jakiś okres od oprysku, żeby to zielsko uschło i się wtedy stalerzuje wszystko naraz. Także na razie trochę jeszcze spokojniej. No i co, na razie to tyle. Może z wami się połączę, jak będę pryskał. Coś na pewno będziemy działać. Zostawiłem, mówię, pszenżyto, ten jęczmień do siewu. Coś tam się będzie działać. Powoli, powoli czekamy na duże żniwa, bo to już naprawdę rzepaki w oczach dochodzą. Także może jakiś vlog od Szymona z koszenia rzepaku. No a potem już żniwa w pełni. Także do zobaczenia, trzymajcie się na razie, cześć.